Zmiany w prezydium Sejmiku Województwa Świętokrzyskiego to jeden z głównych punktów obrad trzydziestej dziewiątej sesji. Większością głosów radni przyjęli złożoną przez dotychczasowego wiceprzewodniczącego Włodzimierza Stępnia rezygnację z pełnionej funkcji. Jej powodem była zmiana przynależności partyjnej z Sojuszu Lewicy Demokratycznej do Twojego Ruchu.
Złożyłem rezygnację, dlatego że mam głębokie przekonanie, że większość, bez względu na kontekst tej, tego swojego stanowiska, głos, zagłosowałaby, realizując dyscyplinę klubową, za odwołaniem mnie z tego stanowiska.
Ja odbieram to w, w ten sposób, że kolega radny Stępień, zmieniając barwy partyjne, powinien mieć świadomość konsekwencji tych, tych kroków i niejako naturalną konsekwencją wobec tego, że było to miejsce przynależne dla klubu S L D, była rekomendacja w to miejsce kolejnej osoby i tak naprawdę na wniosek S L D również i moje stronnictwo zagłosowało pozytywnie.
Na miejsce Włodzimierza Stępnia radni powołali nowego wiceprzewodniczącego, którym został Józef Grabowski, dyrektor Zespołu Opieki Zdrowotnej w Ostrowcu Świętokrzyskim. W Sejmiku pełni on funkcję wiceprzewodniczącego Komisji Rewizyjnej oraz członka Komisji Zdrowia, Polityki Społecznej i Spraw Rodziny oraz Budżetu i Finansów. Dziękując za okazane zaufanie, nowy wiceprzewodniczący podkreślił, że będzie dalej próbował godnie reprezentować swoje środowisko wyborcze oraz całe województwo. Ponadto radni jednogłośnie przyjęli apel w sprawie uczczenia pamięci Wincentego Witosa w sto czterdziestą rocznicę jego urodzin.
Wincenty Witos niewątpliwie był wielkim Polakiem. Jeśli Sejm Rzeczpospolitej przyjął tak, taki apel o uczczeniu pamięci tego wielkiego Polaka, to tym bardziej w regionie świętokrzyskim, który ma wiele związków z jego osobą. Witos wielokrotnie tutaj bywał na ziemi świętokrzyskiej. Tutaj ruch ludowy zawsze był również bardzo istotnym elementem ruchu państwowego. Także uznaliśmy, że warto w tę sto czterdziestą rocznicę jego urodzin zasygnalizować jego dorobek i upamiętnić wkład wielkiego, trzykrotnego premiera w rozwój naszego państwa.
Minutą ciszy radni uczcili także pamięć innego bohatera walki o ojczyznę, wywodzącego się ze Starachowic porucznika, żołnierza zgrupowań partyzanckich A K Ponury, Zdzisława Rachtana, pseudonim Halny, który zmarł dwudziestego szóstego stycznia.